Także witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego lutego. Jak widzicie, jestem Władkiem z bronami. Równamy poprzeczniaki, zagarniamy bruzdy. Takie, taka robótka. Tradycyjnie rozpoczęcie sezonu u nas. Władek na zwiększonej dawce to gada jak ładnie. Na razie pierwszy bieg, bo nam najciężej ma. Teraz ogień, dwuja i jazda. Dwa razy w koło i jest elegancka bruzda. Dzisiaj jest ogólnie piątego marca. Uprawiamy pod zasiewy jarę. Półtora hektara w dwóch kawałkach. czterdzieści pięć arów mam już zrobione. Tutaj został jeszcze hektar. Wczoraj wieczorem tu jeszcze byłem z saletrą, rozsypałem sto trzydzieści kilogramów saletry na hektar. No i dzisiaj to uprawiamy. Uprawiam dosyć głęboko. Jak możecie zauważyć, z tego względu, żeby tą saletrę tak wymieszać, aby ona się znajdowała tak mniej więcej na początku strefy korzeniowej owsa, bo zapowiada się dość konkretna susza, także żeby, lepiej, żeby ten azot już był podany w pewnej części bynajmniej, bo potem możliwe, że nie będzie miał on jak się tam przedostać do tego, do tej strefy korzeniowej, nim ten owiec skiełkuje i trochę podrośnie.
Z tego względu, że uprawiam głęboko, jeżdżę czwartym biegiem terenowym, no nie mam, nie mam serca go pałować na trzecim biegu szosowym. Trochę za szybko. No i tutaj są piachy lotne, tak, więc ciężko ma strasznie, bo to się zapada wszystko. Nie ma dużo, pojedziemy trochę wolniej. A mówię, zależy mi na tym, żeby to głęboko dość uprawić. Godzina siódma rano, jak dobrze wszystko pójdzie, no to dzisiaj po południu koło no, piętnastej myślę, że tutaj wyjedziemy i zasiejemy ten owies. Jarych zbóż w tym roku trzy hektary. Systematycznie powoli schodzimy z tych jarych. W tamtym roku były prawie cztery, w tym roku są trzy. A w następnym roku może będzie tylko pół hektara. Albo wcale. Zobaczymy, jak to będzie. Na nawożenie, no to tak naprawdę jak będzie bardzo sucho, no to na tym zakończymy, co jest teraz podane, czyli sto trzydzieści kilogramów saletry. Jak będzie coś przepadywać, no to jeszcze się dorzuci sto kilogramów, nie wiem, pod koniec fazy krzewienia, coś takiego. W lutym mieliśmy tylko pięć litrów opadów. Przez cały luty pięć litrów tylko spadło. W marcu mamy już osiem, także no już jest lepiej niż w lutym, tak? Miejmy nadzieję, że ten marzec trochę nadgoni i nie będzie tak źle. Pole orane ostatniego października. Wtedy był też rozwalony obornik, około trzydziestu metrów sześciennych na hektar. Także no podbudówkę ten owies ma. Czy coś z niego będzie, tego nie wiadomo tak naprawdę. No jak widzicie, połowę mam już zrobioną. Idzie, no powoli idzie, no co tu dużo gadać, no. Wolno się jedzie, no to i wolno ubywa, tak. Lusterko ustawione na końcówkę agregata, także dobrane praktycznie bez tam żadnej większej zakładki. No wiadomo, no pięć centymetrów tam się pewnie robi zakładeczki lekka. Ale no jest to wykorzystana ta szerokość do końca tak naprawdę. Jeździmy wolno, no to chociaż żeby ta szerokość się zgadzała.
siódmy marzec, godzina czternasta, rozsiewamy saletrę pod reszty, o, pod resztę owsów. Jak widzicie, Coca-Cola już rozwieziona. Teraz szybko yy, saletra i jazda z uprawą. A, czwarty bieg to ma co robić. ósmy marzec, kończymy siewy owsa. Zostało nam osiemdziesiąt arów. W środę nic nie nagrywałem, bo miałem nerwy postrzępione na ten siewnik. Zapychało się. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie trochę lepiej to szło. Zobaczymy. Ach, już się zapchała. Już. No, już to samo. Ja nie wiem, kurde. Znacznik ustawiony na środek maski. Bardzo wygodna sprawa. Nie trzeba się wychylać tak, tylko aby ładnie dziobek patrzeć i, i jedziemy.
No z tymi bronkami, bo ogólnie mamy przerobione zagarniacze. Są oryginalne zagarniacze, te takie palcowe. I jeszcze dodatkowo bronki końskie lekkie założone, cztery sztuki. No i jak widzicie, to robi robotę. Jest ładnie, równiutko. Więc elegancko. Tak to ma wyglądać właśnie. No ale tylko szkoda, że to się zapycha, no. Ogólnie pole bardzo ładnie wygląda. No jest równiutko jak na stole i tak powinno być. Tu trzeba wyrównać, bo w następnym przejeździe już ścieżka jest. No, jak widzicie, no bardzo ładnie to wygląda. Podoba mi się naprawdę. Przesiejemy jeszcze od końca, bo tu pewnie nie złapało. Wczoraj tutaj gnojowica rozwieziona, yy, saletra rozsypana, uprawione. No i dzisiaj siejemy. Miejmy nadzieję, że się uda zasiać. Jeździmy trzecim biegiem drogowym. Na takim lekkim gazie, no co daje około siedem i pół osiem na godzinę. Wystarczająco dla tego siewnika. Szybciej nie ma co. Tutaj zostawiamy pod jęczmień zimo jary. Z tego względu, że tutaj jest dość sztywna ziemia. Czwarta klasa na glinie, także tutaj szkoda siać owsa. Także zostaje pod jęczmień jary. Nie wiem, jak dobrze będzie, to może zasiejemy go już za tydzień. Koło piętnastego nawet. Nie będzie sensu chyba czekać. Dobra, dosypiemy chyba. Tak, żeby to na pewno starczyło potem. Ścieżki zamkniemy. Dwa, dwie rurki. No i tak to wygląda ta przeróbka. Zrobione to było no w zimę jakoś tak, nie wiem, chyba jeszcze w starym roku nawet. Tak to się prezentuje. Stelaż, bronki końskie lekkie. No i robi to robotę.
No ale no teraz mogłoby już być po siebie te pole.
No tak, no teraz to ładnie wygląda, no.
Mam nadzieję, że i wschody też będą już dużo lepsze. No, no teraz no to tak jakbyś siął tak naprawdę po normalnym siewnikiem z okrążeniem.
No czekaj, no bo... No takim normalnym siewnikiem, no. Reszta kamieni wyzbieranych. Zjeżdżamy do domu. I koniec siewów owsa na ten rok. Także w tym vlogu myślę, że to było na tyle. Jak się podobało, zostawcie kciuki w górę, subskrypcję, komentarz i do następnego. Na razie, cześć!